Zombie Apocalypse.
Siemka widzowie, właśnie testuję pług, co my zakupili. Robi tak. Tu jest i tak dość w miarę ładna ziemia, ale tam dali, no to ohoho, tako spyrowata jak nie wiem. Tutaj ziemia dość nawet ładna, ale tam to nie za bardzo. <clears throat> I co, i kładziemy pługa i jedziemy, możemy dalej. Pomału. To się dość nawet robi tym pługiem. Fajnie. Obrót działo zajebiście. Tam podjedziemy na dół, to wam zademonstruję. Tutaj najgorsza ziemia jest jak ten krzok posrany, tako spyrowata ziemia. Wyrywanie jest włączone, żeby właśnie na cięższej ziemi delikatnie dźwigało pług, żeby taki spyry nie wychodziło, nie ma co znowu tak grubo orać, bo to szkoda, cały ten syf ze spodu się wyciągnie, a to nic nie do. Tak właśnie tutaj taka spyra jest posrano. Nie wiadomo co z tym zrobić. No ale to jak obecnie, no to broną wirową elegancko by to zasiął. No tam tyle to tam. To nic, dużo ostatnio talerzowo, a te krzoki tam co są, to było tam nawet w poprzednich odcinkach talerzowanie. Som tam zahaczył właśnie o te drzewo. To tam wyklinałem, ale dzisiaj zrobiłem inaczej. Podprostowałem to trochę.
Trzeba go sobie samemu złożyć.
No i tutaj mamy właśnie rozdzielacz i dajemy go tak.
No ale to jest właśnie nie problem, tylko to jest dobra strona tego. Kiedy jak nie teraz? To jest idealna oferta na długie.
O kurwa!
No i obrócił się elegancko, bo to jest na jeden wąż. Jak było w poprzednim filmie, było można zobaczyć, jak wygląda. Łamacze to są pozakładane, wszystko elegancko. Fiat daje radę, od przodu obciążnika nie ma, ale jakby tak huśnął tak fest, to by przednie koła pewnie w powietrze poszły.
Jedziemy. Obroty tak między 2, 2000, 2400. To jest super. Tu sobie właśnie jedziemy. Tak się skrobie. Wiaci. Tak zapieprza i tutaj zaczyna się właśnie taka ziemia ta spyrowato. U nas takie ziemie są. Nie wiem jak u was. Możecie tam pisać na dole w komentarzu, jakie u was ziemie. Jeżeli wam się chce napisać. U nas takie właśnie takie brzydkie ziemie, no ale to każdy sobie radzi jak może. A pług właśnie, pług se odkłada dość w miarę. Coś niby takiego, żeby było nawet fajnie zrobione. Prędkość orania, no to jakieś 6-8 km na godzinę. No jakby tu nie było tej spyry, no to by ruszył szybciej. To tak może na filmie widać, że pomału czy coś, ale tak faktycznie, no to o, i tu go ustawimy i obracamy i jest, proszę Państwa, luksus, luksus jest. Ja sobie tu jakoś telefon bym chciał ustawić, ale co tu wam dać? Co tu wam dać? Jakiś plastik albo coś, żeby to dość w miarę było do obejrzenia. Zobaczymy, może tak będzie, nie spadnie.
Nice.
Że pomału jechał, to może będzie. Tak to jest. Przód delikatnie to do dźwigu, bo to wiadomo. Pług Frost. Marka dość nawet porządno. I kładziemy bestię i ogień na tłoki, nie? Co do pługa, dobre to są dwa kółka z tyłu, eleganckie. Przy niektórych pługach, jak już jest wyrobiona ta obwodnica cała, co obraca pług, no to jest tak dziwnie, czasami wskoczy, nie wskoczy, a tak to jest elegancko wszystko i luks.
I tak to jest. Nieźle. Po pierwsze. Po drugie tam zajedziemy na dół, to wyjdziemy, oglądniemy. Przy Fiacie my założyli termostat, bo tamten był zepsuty. W ogóle temperatury nie trzymał, ja my wsadzili go <coughs> do letniej wody. To już się otwierał. A to tak nie może być. I wymienili my prawie nówkę. Mówię prawie, ale prawie. Oryginalny od Forda. Pójdziemy sobie właśnie, może popatrzymy na ten temperaturę teraz właśnie se tak utrzymuję. Nie wiem, tam na 82 stopnie. Krówki się widać tam pasą. Tu jest właśnie wszystko elegancko przy tym pługu. Z daleka to tak. Ustawiony mniej więcej jest tak, jak ma być. Rzymka, no to wytrzymuje. Tu właśnie se dorobił do rzymki właśnie takie zabezpieczenie do łańcucha na rzymkę. No ale to jest nic, tu se zawieszę, żeby się z tym co nie działo. Siłownik jak siłownik na jeden woż ze zaworem. Łamacze, wszystko jest. Luksus, panie, to wygląda. <coughs> Szkoda, że nie ma właśnie napisów na ramie. Frost, dokładnie jaki to jest. Tu pisze ino Frost 31205. O, jak ktoś se może odwróci ekran, może będzie widać, o. Frost. Właśnie. No i tak to wygląda. Orka u nas dość nawet tak, nie wiem ile, 20 coś centymetrów. Gdzieś jakoś tak to będzie. No i koła to jest dobre. Tu się trochę już przytkało, bo to niegdzie błoto, później to odklepię. No i co? Dwie korby, ustawianie właśnie pługa na dwóch korbach. Tu odbezpieczamy, bo tu nie ma właśnie zabezpieczenia, ale to nie wypaduje. Bo to jest na ciasno śrubką skręcone. I ustawiamy sobie jak chcemy jedną, drugą stronę. I cud, miód, pług.
Panie, bardzo dobra robota. Wiem, zajebista. No. Tu mamy stopkę już zabezpieczoną. Pług ustawiony tak w miarę. <coughs> Za kołem, no to za tylnym kołem, no to tak jest. Brakuje delikatnie, żeby do koła, ale to lepiej, żeby było mniejsze skipki, bo to bardziej właśnie ziemię rozkruszy. No i jest super, bo musiałem się właśnie przyzwyczaić do tego pługa. Musiałem się przyzwyczaić. No bo to się, jak się nie jeździ pługiem dzień na dzień, takim obrotowym, wcześniej się orało normalnie trójką i było, nie? Zwykłą. I pykniemy ten pług. Tak się obraca. Nie wiem, jeżeli macie takie pługi, napiszcie w komentarzu, jaki pług obracany, trójka, dwójka, czwórka, jak wam chodzi, czy ładnie orze. Dzisiaj już mamy praktycznie wieczór. Muszę ten kawałek cały właśnie zaorać. Jutro znowu będę orał. Wszystko jest w talerzówce i ładnie to kryje. To jest no, oszczędność paliwa, no bo weź to wcześniej pokładaj, zabronuj, no i orej. A tu masz talerzowane, to se leży. Z czasem się delikatnie ulegnie. Wjeżdżasz, orasz, tyle. Nie tracisz paliwa, tyle co pokładać i zbronować, tylko talerzujesz. No i wjeżdżasz, orasz, nie? Jeszcze się trzyma właśnie na kamerę. Dobrze się trzyma. Temperatura się utrzymuje dość w miarę. Przedni napęd włączony. Bo nie chce mi się, żeby grzewało czy coś, tylko to ma iść. Ma iść.
Nie lubię, jak mi do kabiny jakiś listek wpadnie właśnie, jak się przejeżdża gdzieś i w ciągniku ma być fajnie, ładnie. To, że od butów jest brudny pod spodem, no to to jest nic. No bo to się chodzi cały czas.
A na linii Patryk Słowacki z redakcji sportowej RMF FM. Dzień dobry, Patryku.
A tu ostatnio, że właśnie kończył talerzować w tym polu, to takie dziki mnie chciały skurczybyki chyba przyatakować, bo do ciągnika startowały.
Na razie o 18 jeszcze mecz Górnika Polkowice.
A dziki to ho, ho, ho. Nie chcą tego wytuc. Ochrona zwierząt, bo to dziki, ale jak komuś plony niszczą, no to co wtedy? To niech ochrona zwierząt wtedy zapłaci rolnikowi za straty. Jak tacy mądrzy są. Tak samo z pszenicą, z kukurydzą, ze wszystkim. Wpadną, popierdolą wszystko i co? I rolniku martw się sam, nie? No. Najlepiej to tak powiedzieć. Nie wiem, może w tym roku, może w następny dołożymy, może tuza jakiego zrobimy do Fiata. No, wszystko się okaże jeszcze. Wszystko małymi krokami, bo to nie ma co na szybko. To też takie temperaturę jaką mamy w kabinie 26 stopni.
Które mogłyby je transportować. Ludzie wręcz rzucili się
Nie grzeje. Wyłączono właśnie ciepłe powietrze jest na zimnym. Nie włączam wentylatora. Jest fajnie. Fajnie się w ciągniku jeździ. Wygoda jest. Nie ma co. Tam właśnie znajomy męczy tym. Męczy 60, no to widać, jakie dymy idą. I stoi w miejscu przede wszystkim. I se stoi w miejscu. I tak to jest. Tak to jest na gospodarstwie. Przyjdą dziki, spierdolą i po robocie. Jeżeli ci się podoba filmik, pamiętaj, widzu, zostaw łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek, by być na bieżąco, żeby przychodziły do ciebie powiadomienia o każdym dodanym nowym filmie.
Skomentuj, jeśli możesz. Tu jest właśnie taka ziemia już się znowu zaczyna tako spyrasto. Ale Fiacik sobie da radę, co by on sobie nie dał rady. Panie. To też, że nie ma obciążenia na przód. Do przód to tam wiele tyle co ci pomoże, ale bardziej śliźnie, bo nie ma takiego obciążenia, jak go właśnie mieć. A ja bym miał takie obciążenie, no to by szedł jak przecina. To nic, 16 minuta filmiku. Ja się z wami będę właśnie żegnał, bo to nie ma co przedłużać. Na koniec będzie lista, znaczy lista, no. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, komentarza, kliknięcia dzwoneczka, by być na bieżąco. Ja się z wami żegnam, niech plon będzie z wami. Na razie, cześć.